To jest Potyczki Rycerzy, Księga szesnasta Kręgu Czarnoksiężnika, scenariusz Morgan Rice, przeczytaj przez Caroline. Rozdział pierwszy. Torgrin stał na dziobie smukłego okrętu, przytrzymując się relingu. Wiatr zwiewał mu włosy do tyłu. Wpatrywał się w horyzont z coraz większym niepokojem. Przejęty od piratów okręt sunął po morskich wodach szybko, na ile tylko pozwalał na to wiatr. Elden, O'Connor, Matus, Rhys, Indra oraz Celeste sprawowali pieczę nad żaglami, podczas gdy Angel stała u boku Torgrina, który choć nękany niecierpliwością, wiedział, że szybciej nie popłyną. Mimo to siłą woli starał się sprawić, by tak się stało. Po tak długim czasie był wreszcie pewien, że Guwain znajduje się tuż przed nim, ledwie za horyzontem, na Wyspie Światła. Z równie wielkim przekonaniem wyczuwał też i to, że Guwainowi coś zagraża. Nie potrafił pojąć, jak to możliwe. Wszak kiedy ostatni raz go widział, Guwain przebywał cały i zdrów na Wyspie Światła, pod opieką Ragona, czarnoksiężnika równie potężnego, co jego własny brat. Argon był najznakomitszym wśród znanych Torgrinowi czarnoksiężników. Ochraniał poniekąd cały krąg. Thor nie mógł pojąć, z jakiej przyczyny Guwainowi miałaby stać się jakakolwiek krzywda, kiedy strzeże go Ragon. O ile nie istniała jakaś moc, o której Thor nigdy jeszcze nie słyszał. Potężna moc mrocznego czarnoksiężnika, która dorównywała nawet tej, którą władał Ragon. Czy mogła istnieć jakaś sfera życia, jakaś mroczna siła, złowrogi czarnoksiężnik, o których nie było mu wiadomo? Jednakowoż z jakiego powodu zwróciły się one przeciw jego synowi? Wrócił myślami do owego dnia, kiedy w pośpiechu porzucał Wyspę Światła pod wpływem sennego zaklęcia, owładnięty myślą, by jak najszybciej opuścić to miejsce wraz ze wschodem słońca. Spoglądając na tamte wydarzenia z perspektywy czasu, zrozumiał, że został przechytrzony przez jakąś mroczną moc, która odciągnęła go od syna. Tylko dzięki Likopl, która wciąż krążyła nad jego okrętem, wydając krzyki, znikając za horyzontem raz po raz, podjął się drogi powrotnej na wyspę. W końcu ruszył w odpowiednim kierunku. Dotarło do niego, że przez ten cały czas miał przed sobą wszelkie znaki. Dlaczego je zignorował? I przede wszystkim, jaka to mroczna moc wodziła go na manowce? Przypomniał sobie cenę, jaką przyszło mu zapłacić, uwolnione z piekieł demony, rzuconą na niego przez mrocznego władcę klątwę. Wiedział, że przyjdzie mu zmierzyć się z konsekwencjami tej klątwy, że czekają go nowe próby i że to jest właśnie jedna z nich. Zastanawiał się, jakie jeszcze sprawdziany przyjdzie mu zdać. Czy kiedykolwiek odzyska syna? Nie zamartwiaj się.
Sample complete. Ready to continue?